Dzień dobry dziewczyny, dzisiaj robię trzecie podejście do tego tutorialu, a to tylko dlatego, że pierwsza z mitenek wyszła mi naprawdę idealnie i drugą mitenkę prawą robiłam wczoraj w sumie trzeci raz, no więc dzisiaj spróbuję zrobić kolejne podejście, bo za każdym razem coś mi tam nie pasuje. I na tapecie takie oto fajne mitenki. Początkowo miały być zupełnie skromne, ale to na szycie pozwoliłam sobie dodać. I jest to cały komplet, tak jak widzieliście na zdjęciu. I jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was zaprosić do subskrypcji kanału, ponieważ 80% osób oglądających moje wideo jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, więc serdecznie do tego zapraszam. Wszystko dokładnie wyspecyfikowane, jakie włóczki i tak dalej, wszystko Wam napiszę w opisie. W każdym razie ja mam drut wiodący 4 mm, bo cała robótka będzie robiona na drucie 4 mm. Więc drut lewy, czyli w momencie, kiedy będę nim przerabiać oczka na lewej stronie, tylko na lewej, mam 3 mm, żeby nie powstały nam takie różnice. To jest taki fajny sposób do utrzymania gładkiej dzianiny. Jeśli ktoś ma problem ze zbyt rozwlekłymi oczkami lewymi, tak jak ja, to tak fajnie sprawia, że wszystkie oczka są równiutkie i wszystkie rządki pięknie, ładnie razem wyglądają. Także ja będę używać 4 i 3 i mam je na żyłce. Można śmiało tutaj używać drutów prostych. Będzie potrzebna igła dziewiarska do chowania nitek i później do tego wyszywania. I włóczka koloru wiodącego. Wszystko o tej włóczce napiszę Wam w opisie. I włóczka koloru dodatkowego i jej dosłownie kawałeczek, bo odcinamy sobie nieduży kawałek koloru dodatkowego i jeśli pracujecie, tak jak mówiłam, na tych różnych drutach, to narzucamy. Pierwszy rząd, który będziemy przerabiać po narzuceniu, musi być prawy, więc będziemy go robić drutami 4 mm, no więc narzucić musimy na drut 3. Narzucamy 13 oczek. Mało, ale poprzez metodę, którą będziemy teraz przerabiać, czyli tubular cast on, czyli takie rozpoczęcie, żeby ten ściągacz wyglądał, miał takie ładne zakończenie, był elastyczny i wyglądał jak ze sklepu. Ta metoda sprawi, że początkowa liczba oczek nam się podwoi. Musimy to uwzględniać w swoich projektach. 2, 4, 6, 8.
13. Dobra. Odwracamy się. Nadmiar teraz tej nici dodatkowej z tym osobnym kolorem możemy odciąć i bierzemy nić właściwą. Ja sobie ją tutaj zawijam na palec i łapię sobie ją razem z drutem prawym, żeby mi tutaj nigdzie nie zwiała. Przy okazji przytrzymuję sobie też nitkę z tego koloru dodatkowego, bo to pierwsze oczko jest bardzo luźne, więc żeby nam tu nic nie spadło. Dobra. I wszystkie 13 oczek przerabiamy na prawo. Odwracamy się i przerabiamy rząd samych oczek lewych. I tu jak widzicie po odwróceniu się prawy drut, ten, którym teraz pracuję, mam 3 mm. Odwracamy się i znowu robimy rząd wszystkich oczek na prawo. Odwracamy się i zaczyna się impreza. Mamy tutaj ten kolor dodatkowy i kolor zwykły. I teraz jak widzicie, rządek, paseczek naszego koloru właściwego jest umieszczony tak jakby pomiędzy kolorem dodatkowym. I to właśnie po to robiliśmy ten kolor właśnie dodatkowy, bo po pierwsze będziemy go wyciągać zupełnie, a po drugie świetnie pokazuje nam ten jeden rządek pętelek, który jest nam teraz bardzo potrzebny. To znaczy, pierwsze oczko, jesteśmy na lewej stronie, więc przerabiamy zwyczajnie na lewo i szukamy pierwszą naszą pętelkę. Mam ją tutaj, jak widzicie. I to musi być pętelka tego koloru naszego właściwego. Podbieramy ją, zarzucamy na lewy drut i przerabiamy oczkiem prawym. Teraz będziemy robić naprzemiennie. Kolejne oczko jest oczkiem lewym i zbieramy następną pętelkę tutaj z dołu. Wrzucamy na lewy drut i przerabiamy na prawo. Zwykłe oczko lewe. Zbieramy kolejną pętelkę i przerabiamy ją oczkiem prawym. Oczko lewe, pętelka, oczko prawe. Oczko lewe, pętelka, oczko prawe. I tu już zaczynamy pracować oczko prawe, lewe, prawe, lewe. To znaczy, że już zaczynamy ten nasz wzór ściągaczowy.
Odwracamy się i zobaczcie, jak ten brzeg pięknie wygląda, wręcz idealnie. Teraz dla pewności moglibyśmy już tę białą nić wypruć, ale dla pewności przerobimy sobie kilka rządków tym wzorem ściągaczowym i wtedy dopiero pokażę Wam, jak ją wypruwam. Tylko że teraz też rozpoczyna nam się już normalna praca, czyli tu już będzie się ten ściągacz tworzył, więc musimy robić też oczka brzegowe, żeby potem do zszycia było nam łatwiej. I ja oczka brzegowe przerabiam tak. Pierwsze oczko robię tak, że przeciągam nić do przodu, wbijam się od tej strony i przekładam. I teraz, tak jak mi schodzi z drutu, pierwsze oczko mam lewe, później prawe, lewe, prawe, lewe, prawe i tak do samego końca. I te właśnie lewe, prawe oczka uformowały mi się z tego brzegu. A ostatnie oczko przerabiam tak, że przerabiam na prawo, tylko nie wbijam się od lewej strony, tylko od prawej i przez tylną nóżkę przerabiam. Dobra, zrobimy jeszcze jeden rządek lewy. Obracamy się, to znaczy możemy, nie musimy. W każdym razie chciałam Wam tutaj pokazać ten brzeg. I teraz Wam pokażę, że mogę sobie wypruwać oczko po oczku, ale po co? Co drugą pętelkę tego koloru dodatkowego po prostu sobie przetnę. O, i wyciągam.
I tak, zobaczcie, się to prezentuje. Strona prawa, strona lewa. Jest po prostu wspaniale. I teraz przerabiamy sobie tym wzorem ściągaczowym na około 7 cm. Dla mnie to jest 13 rzędów. Dwa rzędy już mam zrobione, więc jeszcze muszę przerobić 11 i wtedy się spotkamy. Już nie ma sensu tego pokazywać. Pamiętajcie o oczkach brzegowych. Przerobiłam mój kawałeczek i teraz słuchajcie, po tym ściągaczu zaczynamy gładką część. I w tej gładkiej części ja mam około 16 rzędów i to też wychodzi tam plus minus około 7 cm. One są podobnej wielkości. Oczywiście przykładajcie sobie do dłoni, czy jeśli robicie je dla kogoś, to pobierzcie wymiary, szerokość, długość dłoni, żeby ta mitenka ładnie się układała, nie była za duża, nie była za mała. Te mitenki, które my teraz robimy, one są dosyć malutkie. To jest na malutką rączkę i słuchajcie, przerabiamy sobie teraz zwykłymi oczkami prawymi i lewymi. Zależy, na jakim rzędzie skończyliście. Ja akurat skończyłam na rzędzie prawym, bo mam w prawej dłoni 4 mm, więc pierwszy brzegowy ściągam tak jak zawsze i teraz całkowicie ignoruję ten wzór ściągaczowy i po prostu przerabiam wszystkie oczka na prawo. W kolejnym rzędzie na lewo, w kolejnym na prawo, w kolejnym na lewo i tak przez 16 rzędów. Po przerobieniu gładkiej części, jak widzicie, jak się pewnie domyślacie, zabieramy się za kolejną część ściągaczową, czyli teraz znowu robimy oczka prawe, oczka lewe, oczko prawe, oczko lewe naprzemiennie. Pierwsze jak zwykle ściągamy i ja sobie zacznę od oczka lewego. W ten sposób to zrobię. Lewe, prawe, lewe, prawe. A robię to tak po to, żeby na prawej stronie pierwsze oczko było tym oczkiem brzegowym i żeby drugie oczko zaraz było lewe. I zrobimy tak po to, żeby potem nam się zgadzało z tym, jak będziemy te oczka zamykać. I robimy tak około 7 rzędów tym wzorem ściągaczowym naprzemiennym, a potem pokażę Wam, jak będziemy te oczka zamykać. I mamy ukończoną naszą pracę na drutach. Teraz będziemy robić Będziemy ściągać z drutów i możemy sobie obciąć nić na mniej więcej 3 razy 3 długości. Ja robię sobie trochę dłuższą, tak mi się akurat obcięło. Dobra. Nawlekamy na nić, na igłę dziewiarską i robimy to w ten sposób. Pierwsze oczko powinno być oczkiem prawym. No mamy to oczko brzegowe. Drugie oczko powinno być oczkiem lewym. Tak też mamy. Więc pierwsze oczko ściągamy od lewej strony na igłę w ten sposób. Później pomijamy oczko lewe i wbijamy się w następne oczko, oczko prawe, od prawej strony w ten sposób i przeciągamy. Ok. Teraz ściągamy pierwsze oczko, ale teraz z tej strony od prawej przekładamy je na igłę. Wbijamy się pomiędzy dwa kolejne oczka, pomiędzy dwa oczka tutaj. Przeciągamy. Tutaj pilnuję, żeby mi się nic nie pozaciągało. I ostatnim krokiem jest, że wbijamy się w to oczko lewe, które tutaj mamy, w środek oczka. W środek oczka. I przeciągamy. Zaczynamy całą sekwencję od początku, czyli pierwsze oczko ściągamy od lewej strony na igłę, później pomijamy oczko lewe, pierwsze oczko i wbijamy się pod drugie w ten sposób. Przeciągamy. Teraz pierwsze oczko ściągamy, ale od tej strony, od strony prawej. Ciach. Wbijamy się pomiędzy dwa kolejne oczka. Przeciągamy. I możemy tutaj swobodnie zaciągać, ze względu na to, że ten splot, który wykonujemy, jest dosyć elastyczny, więc nie ma potrzeby tych oczek rozwlekać. I ostatni krok, czyli wbijamy się w drugie oczko, czyli oczko lewe, pomiędzy, to znaczy do środka oczka. I przeciągamy. I powtórzę to z Wami jeszcze raz, trzeci raz, czyli Pierwsze oczko ściągamy od strony lewej na igłę. Pomijamy pierwsze oczko na drucie, wbijamy się w kolejne. To powinno wypadać oczko prawe i wbijamy się w ten sposób. Przeciągamy. Teraz pierwsze oczko ściągamy na igłę od prawej strony. Wbijamy się pomiędzy dwa oczka i ostatnim krokiem jest, że wbijamy się w lewe oczko w sam środek. Powtarzamy te kroki aż do samego końca i w ten sposób to wygląda. To jest super elastyczne, bardzo ładnie tutaj się cała dzianina układa i w ten sposób mitenkę mamy wydzierganą. Teraz, zanim będziemy zszywać brzegi, to ja sobie tą mitenkę wyszyję, żeby mi było łatwiej odwracać się przód, tył. I teraz tego ściegu, tutaj tego szycia nie będę Wam tłumaczyć. To jest bardzo prosta sprawa. Pokażę Wam to po prostu bez gadania na filmiku, jak to robię. To jest, że tak powiem, totalny freestyle i po prostu robię to tak, jak czuję. Pokażę Wam, jak to wyszywam i potem przejdziemy do zszywania naszej mitenki. Z tym, że tutaj pamiętajcie, bo tu mam lewą mitenkę, czyli mam wzór od góry i tutaj mam miejsce na kciuk. A teraz robię prawą mitenkę, więc muszę mieć, jak ją złożę w ten sposób, to ten wzór musi powstać tutaj. Nie tu, tylko tu. Trzeba o tym pamiętać.
Zrobione. Teraz ucinam kawałek włóczki naszego koloru wiodącego i dzielę sobie, znaczy łączę markerami naszą mitenkę odpowiednio. I teraz tak, tu mam górę, tu mam dziurę na palec, a tu mam tą drugą część. Tutaj miałam markera po to, żeby sobie przymierzyć. W ten sposób sobie podzielcie, poprzymierzajcie kilka razy i zabieramy się za zszywanie. Jeśli wolicie tradycyjną metodę zszywania, czyli po prostu zszywanie na lewej stronie igłą, proszę bardzo, ja tym razem zdecydowałam się na zszywanie szydełkiem. Szydełko 5 mm i teraz zbieramy oczka nasze brzegowe, które tworzyliśmy, czyli pierwszy zestaw podwójny, wbijam nasze szydełko i drugi zestaw podwójny. Te dwa pierwsze rogi będę na końcu zbierać tą nicią, która nam tutaj wystaje od zamykania. Ok. Z nici dodatkowej, którą teraz odcięliśmy, robimy pętelkę, zakładamy na nasze szydełko i będziemy to robić. W ten sposób to będzie wyglądać i będziemy to robić oczkami, znaczy oczkami ścisłymi, tak. I pierwsze, co robimy, to przeciągamy tutaj tę naszą pętelkę, robimy oczko I jeszcze raz w tych samych oczkach przedziewamy w tym samym miejscu dosłownie ciach i robimy oczko ścisłe. Teraz kolejne oczka wybieramy z linii brzegowej, następne, czyli tu dwa. Z drugiej strony wybieramy kolejne oczko tutaj brzegowe, czyli dwie pętelki. Przeciągamy nić i robimy oczko ścisłe. Wybieramy kolejne z linii brzegowej i tak robimy aż do naszego pierwszego markera, którym sobie zaznaczyliśmy dziurę na kciuk. Później omijamy tę dziurę i zaraz za nią musimy sobie dołączyć nowy kawałek włóczki i zrobić to samo. Czynność na drugą stronę, po prostu musimy zrobić to samo. I w ten sposób będziemy mieli nasze mitenki zszyte. I to już będzie naszych mitenek koniec. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten projekt Wam się podobał. Jeśli macie ochotę, zajrzyjcie na inne media, na przykład na Facebooka, gdzie na bieżąco informuję o wszystkim. Zapraszam również na Instagrama i na TikToka po trochę inspiracji i krótkich tutoriali. Zapraszam również, jeśli macie ochotę mnie wesprzeć, do sklepu Raverly, gdzie możecie kupić wzory w formie PDF-u na wszystkie dostępne na YouTube projekty oraz na inne projekty, których na YouTubie nie ma. Jeszcze raz bardzo dziękuję za obecność i życzę miłego dziergania.